Da Fiumicino l'aereo parte, direzione Senegal.
Samolot papieski wystartował do Senegalu.
Come di consueto il Santo Padre seduto al suo posto, facendo i vari discorsi che avrebbe affrontato durante la visita, lascia e prende il suo breviario e comincia la sua preghiera.
Jak zawsze Ojciec Święty zaczął poprawiać przemówienia, które będzie wygłaszał podczas wizyty. Później wziął brewiarz i rozpoczął modlitwę.
Eravamo su una decina metri, a un certo momento l'aereo fa un, entra in una nuvola, questo aereo si sente forte e poi
Kiedy byliśmy na wysokości kilku tysięcy metrów, samolot wleciał w chmurę. Pojawił się odgłos,
comincia un suono mai sentito ottanti minuti fa.
którego nigdy wcześniej nie słyszałem.
Questo aereo scendeva, scendeva, cominciava a perdere quota, perdere quota.
Samolot gwałtownie zaczął tracić wysokość.
A un certo momento il Santo Padre gira, guarda e seguita a pregare.
Ojciec Święty tylko spojrzał w okno i wrócił do modlitwy.
Io con Stanislao ci siamo guardati, il mio viso come il suo comincia a diventare bianco.
Z księdzem Stanisławem spojrzeliśmy na siebie, zbledliśmy. Gdy byliśmy już na wysokości tysiąca metrów, zaczęliśmy się ponownie wznosić.
Siamo arrivati all'altezza dei mille metri, l'aereo ha ripreso la quota, il Santo Padre l'ha guardato in questa maniera mm, e l'aereo ha ripreso.
Ojciec Święty powiedział tylko hmm. Tymczasem samolot od razu poleciał w górę.
Ma questa non è stata solo l'unica situazione.
Ale to nie była jedyna taka sytuacja.
Eravamo in Africa, nelle vicinanze del Lesotho si comunica tempesta di sabbia, cioè l'aereo ha cominciato a girare sull'aeroporto del Lesotho, girava, girava, a un certo punto era impossibile atterrare, ma in questo ultimo giro ha perso un flap, io giardino vedo il flap che vola.
Byliśmy w Afryce. W pobliżu Lesotho radar wykrył burzę piaskową. Samolot zaczął krążyć nad lotniskiem. Krążył, tak i krążył. Nie było szans na wylądowanie. Podczas ostatniego okrążenia stracił jedną z klap na skrzydle, a silnik po przeciwnej stronie zaczął się palić.
Dopo un po' nel lato opposto un motore che inizia un incendio e che riescono a bloccarlo da dentro l'aereo, come hanno fatto non si sa.
Na szczęście zadziałały systemy gaśnicze.
Finalmente ha puntato su Johannesburg e gli ha dato il permesso di atterrare lì.
W końcu dostaliśmy zgodę na lądowanie w Johannesburgu.
Siamo atterrati a Johannesburg, l'aereo come atterrato ha fatto cento metri, era rimasto senza benzina.
Po wylądowaniu samolot kołował tylko sto metrów i stanął. Nie miał już benzyny.
Senza benzina. cento metri.
sto metrów.
Vi auguro una buona continuazione del viaggio. Coraggio, coraggio, coraggio bambini.
Anche un'altra situazione in Madrid, siamo atterrati con due motori in fiamme.
Kolejna sytuacja w Madrycie. Wylądowaliśmy z dwoma palącymi się silnikami.
Tutti noi siamo scappati.
Wszyscy uciekliśmy.
Santo Padre è rimasto dentro a pregare.
Ojciec Święty został, aby się modlić.
Dopo atterrati, tutti usciti di corsa da cosa all'altra, i tecnici hanno intervenuti subito, hanno spento i motori e secondo il mio punto di vista, grazie a Dio che sono stati rapidi, perché per me poteva fare.
Technicy wyłączyli silniki i natychmiast je ugasili. Z mojego punktu widzenia helikopter mógł wybuchnąć.
Passano dieci minuti, il Santo Padre non uscì.
Minęło dziesięć minut, a Ojciec Święty nie wychodził.
dodici minuti, quindici minuti,
Dwanaście minut, nic. Piętnaście minut.
poi io metto le mani in tasca e mi accorgo che ho lasciato i rulli di film nell'elicottero.
Włożyłem ręce do kieszeni i zorientowałem się, że zostawiłem rolki filmu do aparatu w helikopterze.
Mamma mia, io scappo come un razzo, entro nell'elicottero, apro la mia borsa, metto il, i rulli in tasca, ha chiuso il supervisor, ha fatto il segno di croce e fa: si è già cosa dobbiamo fare adesso?
Wystrzeliłem jak z procy w stronę helikoptera. Wszedłem na pokład, otworzyłem torbę, włożyłem rolki do kieszeni. Ojciec Święty przeżegnał się i zapytał, co teraz robimy?
Eh, dico, Santo Padre, dico, veramente ci sarebbe il re e la regina che lo stanno aspettando da un po' di tempo.
Odpowiedziałem, Ojcze Święty, są tu król i królowa, którzy nas oczekują już od jakiegoś czasu.
Dico, mm, vabbè, adesso andiamo.
Dobrze, a więc chodźmy.
Contento?
Sì, sì. Ma la cosa che lasciava un po', a parte il pericolo del, del fuoco, de, dell'elicottero e tutto quanto, il momento della preghiera.
Jest coś ważniejszego niż ogień i helikopter. To chwila modlitwy.
Poteva essere chi essere presente se lui non finiva di pregare, non ha mai accettato il disturbo di nessuno.
Ktokolwiek czekał, nie można było przeszkadzać Ojcu Świętemu w modlitwie.
Trzeba zawsze się modlić, a nigdy nie ustawać, powiedział Pan Jezus. Nie samym chlebem żyje człowiek i nie samą doczesnością, i nie tylko przez zaspokajanie doczesnych, materialnych potrzeb, ambicji, pożądań. Nie samym chlebem żyje człowiek, ale wszelkim słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jeśli mamy żyć tym słowem, Bożym Słowem, trzeba nie ustawać w modlitwie.